Technicznych rzeczy, bo jak widać, to nie jest mój najlepszy debiut. Tak więc witam Państwa bardzo serdecznie. Jestem instruktorem modelu Creightona w tym momencie w trakcie kursu. Z wykształcenia jestem magistrem farmacji i tak jest to mój pierwszy wykład w tym cyklu, także witam Państwa bardzo serdecznie. I będziemy dzisiaj mówić o cyklu kobiety w płodności małżeństwa. I ponieważ o płodności kobiety można mówić bardzo dużo i bardzo długo, mam nadzieję, że uda mi się przedstawić takie najważniejsze punkty, ale przede wszystkim chciałabym, żebyśmy zrozumieli, dlaczego w ogóle chcemy o tym mówić, dlaczego jest to takie istotne, więc chciałabym, żebyśmy sobie wyszli od pojęcia płodności, która jest zdolnością czy takim darem dodawania nowego życia. Z góry przepraszam, to nie tak miało wyglądać. Zobaczmy, co jest z ciekawości na następnym slajdzie. Dobra, więc generalnie wychodzimy sobie od panów. Mężczyźni są płodni przez cały okres swojego życia. Mężczyźni osiągają dojrzałość płciową w wieku około 12-13 lat i ta zdolność do dawania potomstwa utrzymuje się u nich tak naprawdę do końca ich życia. Oczywiście mówimy tutaj o stanie zdrowia, o mężczyznach zdrowych, bo oczywiście problem niepłodności czy bezpłodności również mężczyzn dotyczy. I bardzo często, jeżeli mówimy o pierwiastku męskim w płodności, to właśnie w kontekście różnych zaburzeń i chorób. I o tym też będziemy sobie mówić na następnych wykładach, czyli o czynniku męskim. Kobieta z kolei jest przez większość czasu niepłodna. Jak wygląda płodność kobiety w przeciągu całego jej życia? Ona się pojawia wraz z pojawieniem się pierwszej miesiączki, która powinna się pojawić między 10 a 19 rokiem życia. Średnio to jest takie 13-14 lat. I wygasa wraz z przyjściem okresu menopauzy, 37-56, to jest taki przedział, średnio to jest około 50 roku życia. Ale nawet w tym przedziale, czyli od osiągnięcia dojrzałości płciowej, czyli od pojawienia się pierwszej miesiączki do okresu menopauzy, to też nie jest tak jak u mężczyzn, że to jest taki konstant, tak? Ta płodność pojawia się cyklicznie. I właśnie w każdym cyklu, który jest wyznaczany od pierwszego dnia miesiączki, czyli krwawienia, do ostatniego dnia przed kolejną miesiączką, organizm kobiety przygotowuje się na przyjęcie dziecka.
I co z tego wynika? No właśnie to jest jakby odpowiedź na nasze pytanie, dlaczego chcemy mówić w ogóle o tym cyklu kobiety, dlaczego my chcemy go poznać. Przez to, że płodność kobiety jest cykliczna, to to determinuje nam płodność całego małżeństwa. Mimo że mężczyzna jest płodny cały czas, kobieta w sposób cykliczny, to przez to całe małżeństwo, jego płodność również ma charakter cykliczny. Czyli małżeństwo przez większość czasu jest niepłodne. Cykl miesiączkowy. Tutaj chciałam tylko kilka takich aspektów fizjologicznych po to, żeby lepiej nam było zrozumieć później istotę obserwacji, o których będziemy też dzisiaj mówić. Na tym slajdzie widzicie Państwo takie graficzne przedstawienie cyklu miesiączkowego kobiety, które zaczyna się pierwszego dnia krwawienia. Następuje faza folikularna, czyli faza wzrostu i dojrzewania pęcherzyka. Następnie mamy owulację, w której to komórka jajowa zostaje uwolniona z pęcherzyka. W dalszej fazie dochodzi do zamiany pęcherzyka w ciałko żółte, które wydziela nam progesteron i przygotowuje organizm kobiety na przyjęcie dziecka. To co ważne jest tutaj, to to, że wyłaniają nam się już dwie fazy tego cyklu, czyli faza folikularna i faza lutealna. I proszę też zwrócić uwagę na numerowanie tych dni. No, do tego odniosę się za chwileczkę. Ten cykl ma 28 dni. To są te fazy. Proszę sobie wyobrazić, że są to trzy różne cykle tej samej kobiety. Mamy cykl krótki, mamy cykl typowy i mamy cykl długi. I to, co się nam rzuca w oczy, to jest, a przynajmniej powinno, to jest to, że ta faza poowulacyjna we wszystkich tych cyklach jest stała. Ma ona stałą długość i powinna wynosić u zdrowej kobiety między od 9 do 17 dni. Czyli kobieta, która jest w stanie wyznaczyć swój okres okołoowulacyjny, czy swój dzień owulacji i dzięki obserwacjom wie, ile wynosi jej faza poowulacyjna, wie też, kiedy ta miesiączka przyjdzie. Na tym kółku, na tym cyklu, który mieliśmy wcześniej, numerowane były wszystkie dni. A proszę sobie zobaczyć na tą pierwszą fazę, czyli fazę przedowulacyjną, która jest zmienna w swojej długości. Dlaczego? Bo jest to faza wrażliwa na wszelkie zmiany, które nas spotykają. Na szeroko pojęty stres dla naszego organizmu i to nie tylko w sensie negatywnym, ale również silne, pozytywne emocje mogą nam zmieniać długość tej fazy. Choroby, zmiany warunków zewnętrznych, zmiana diety, podróż, przeprowadzka, różnego rodzaju szeroko pojęty stres Wpływa nam na tą fazę, w związku z czym nie ma sensu jej za bardzo liczyć. Chciałabym też odnieść się do tych 28 dni, które były na tym cyklu, że często niestety dalej jeszcze pokutuje ten mit 28-dniowego cyklu i owulacji w 14 dniu. I to jest niestety mit, przez który w dalszym ciągu wiele kobiet cierpi, bo albo są źle diagnozowane, albo są źle leczone. Bardzo często kobiety w gabinecie ginekologicznym słyszą: proszę przyjść na przykład na monitoring koło 14 dnia cyklu, albo proszę zrobić badanie progesteronu w 21 dniu cyklu, albo proszę wziąć ten progesteron w 16 dniu cyklu. Ale tak naprawdę te wszystkie rzeczy należy robić w odpowiednich dniach w odniesieniu do owulacji. Progesteron badamy w 7 dniu po owulacji, tak? I teraz tak, ten pierwszy cykl jest to cykl 28-dniowy, więc taka klasyka. I tutaj ta pani, jeżeli pójdzie sobie zbadać progesteron w 21 dniu cyklu, czyli 7 dniu po owulacji, wstrzeli się idealnie w ten kanon tego 28-dniowego cyklu. Idealna pacjentka. Natomiast kobieta numer 2, cykl numer 2, jeżeli ta pani pójdzie w 21 dniu cyklu, to ona zrobi ten progesteron tak naprawdę w 12 dniu po owulacji, nie w 7. A proszę sobie wyobrazić, że pani numer 3 przeczyta sobie ulotkę znanego leku syntetycznego progesteronu i weźmie go w 16 dniu owulacji, w 16 dniu cyklu, gdzie lek ten bierze się zdecydowanie po owulacji. W 16 dniu cyklu ona jest jeszcze kilka dni przed owulacją. Ona sobie tą owulację po prostu zahamuje, biorąc ten lek. I to są niestety konsekwencje takiego mitu, który dalej funkcjonuje wśród lekarzy, z którymi my się w dalszym ciągu niestety stykamy. One dalej są żywe. A żeby nie być takim gołosłownym, to tutaj znalazłam taki artykuł naukowy opublikowany w roku 2019, więc jeszcze stosunkowo świeży, w Digital Medicine, który jest obserwacją, jest to badanie obserwacyjne ponad 600 tysięcy cykli menstruacyjnych kobiet. I co my tam czytamy? Powszechnie uważa się, że owulacja występuje 14 dnia cyklu, ale nasza analiza wykazała, że w przypadku większości kobiet w świecie rzeczywistym tak nie jest. Stwierdzono, że różnice w długości cyklu Że różnice w długości cyklu były głównie spowodowane różnicami długości fazy folikularnej. To jest różnicami w dniu owulacji. I tutaj oczywiście podają różne średnie długości tej fazy folikularnej, czyli wystąpienia owulacji 16,9 dnia, 15,2, 19,5, w zależności od długości cyklu, czyli nie jest to tak naprawdę te 14 dni. I też mamy bardzo ciekawy wniosek. To jest Ameryka odkryta na nowo, proszę Państwa. Te odkrycia pokazują, że szeroko rozpowszechnione przekonanie, że owulacja występuje konsekwentnie w 14 dniu cyklu, nie jest poprawne. To jest artykuł z 2019 roku, naprawdę. Klinicznie ważne jest, aby kobiety planujące ciążę współżyły w dni płodne. W celu określenia okresu płodnego ważne jest śledzenie parametrów fizjologicznych, np. podstawowej temperatury ciała, a nie tylko długość cyklu. To jest informacja, którą kobiety obserwujące się wiedzą od zawsze, a to jest tak naprawdę świeży artykuł naukowy. No, trochę to trwało, ale na szczęście mamy to na piśmie, naukowcy też do tego doszli. Więc jakby ktoś miał jeszcze lekarza, który dalej mówi o tych 28 dniach i o tym 14 dniu owulacji, to można sobie taki artykuł wydrukować i z nim iść. Jeśli chodzi o owulację, też tutaj jest dużo mitów, ale to, co trzeba wiedzieć, to jest to, że owulacja występuje raz w ciągu cyklu. Nawet jeśli mamy owulację podwójną, to ona występuje w przeciągu 24 godzin, tak? A jajeczko żyje około 12-24 godziny, z tym, że bliżej tych 12 zdecydowanie niż 24. Mówi się, że to jest przedział 12-16 godzin, więc bardzo krótko. To jest proces owulacji, który zachodzi w jajniku, czyli proces uwolniania komórki jajowej, która jest wówczas zdolna do zapłodnienia. Tu się nie będę już w szczegóły wchodzić, ale powiedzieliśmy sobie o tej owulacji, że to jest takie krótkie okienko tak naprawdę, to jest 12-24 godziny. Ale czy uważacie Państwo, że jesteśmy płodni tylko przez ten czas? Bo mamy metody naturalnego planowania rodziny, w których wyznaczamy dni płodne i niepłodne. Czy faktycznie wyznaczamy tam tylko ten jeden dzień, czy są tam też jakieś inne dni?
No nie, to są te dni ze śluzem dobrej jakości po prostu.
Właśnie, dokładnie. Czyli mamy parametr, który wydłuża nam tą płodność, to znaczy pozwala plemnikom przeżyć, stwarza dla nich odpowiednie środowisko, w związku z czym to nie jest tylko to okienko 12-24. Tych dni jest zdecydowanie więcej. I teraz tak, jak rozpoznać te okresy płodności i niepłodności małżeńskiej?
Mówiliśmy sobie na pierwszym wykładzie o metodach naturalnego planowania rodziny, czyli inaczej zwanych metodach rozpoznawania płodności. I te metody są tak naprawdę różne. Są metody wieloparametrowe, jednoparametrowe, do wyboru. Natomiast ponieważ nasze spotkania cykliczne noszą nazwę z NaProTechnology na co dzień, to chciałabym Państwu dzisiaj trochę przybliżyć model obserwacji, model Creightona, który jest właśnie wykorzystywany w leczeniu naprotechnologicznym. Jest to metoda, w której, tak jak Pani już powiedziała, obserwujemy jeden parametr, czyli śluz. Metoda prospektywna, to znaczy, że my na bieżąco wiemy, czy mamy dzień płodny, czy niepłodny, nie do tyłu. Prosta, uczymy się jej z instruktorem. Bezpieczna, nie ingerująca w żaden sposób w nasz organizm, wystandaryzowana. I ta standaryzacja tak naprawdę jest na minimum dwóch poziomach. To znaczy mamy wystandaryzowany proces uczenia, to znaczy, że każdy z instruktorów uczy Państwa w taki sam sposób. Wszyscy mamy ten sam schemat nauczania. Gdyby zaszła potrzeba zmiany instruktora, na przykład bo się Państwo przeprowadzają, to jeżeli w innym mieście znajdziecie Państwo instruktora modelu Creightona, to on będzie wiedział, na czym Państwo skończyliście, w jakim Państwo momencie jesteście i co do tej pory było zrobione. Drugi poziom tej standaryzacji to są wystandaryzowane obserwacje. Mamy wystandaryzowany system zapisu obserwacji. Co to znaczy? Jeżeli ja na karcie widzę, nie wiem, 10 KL u dwóch różnych kobiet, to ja wiem, że te kobiety mniej więcej widziały to samo. Bez tej standaryzacji, czyli bez tej wystandaryzowanej terminologii, dwie kobiety, które będą widzieć to samo, zapiszą to w inny sposób, opiszą to innymi słowami. I wówczas ta interpretacja jest praktycznie niemożliwa. Dzięki tej standaryzacji mamy możliwość tej interpretacji. I taka chyba jeszcze ciekawostka, bo mam wrażenie, że o naprotechnologii jednak dużo ludzi coś tam słyszało, prawda? Że gdzieś tam się o uszy obiło, co to jest naprotechnologia. Natomiast mam takie wrażenie, że o modelu Creightona jednak nie do końca. Że ludzie, którzy słyszeli o naprotechnologii, niekoniecznie wiedzą, że to się łączy w jakiś tam sposób z Creightonem, albo że wręcz ten Creighton jakoś tak przyczepiony jest do tej naprotechnologii. A prawda jest taka, że to naprotechnologia wywodzi się z modelu Creightona. To model Creightona dał początek naprotechnologii. I model Creightona jako metoda naturalnego planowania rodziny i monitorowania zdrowia ginekologicznego bez naprotechnologii istnieje. Natomiast naprotechnologia bez obserwacji modelem Creightona już nie jest naprotechnologią. Więc to chyba taka ciekawostka, myślę.
Dobrze, to kto, dla kogo i w jakim celu? Tak jak powiedziałam, metoda naturalnego planowania rodziny, czyli kiedy jest potrzeba czasowego odkładania poczęcia, jako pomoc w osiąganiu poczęcia i też monitorowanie zdrowia ginekologicznego. Mamy tą komponentę medyczną, czyli naprotechnologię. I tak naprawdę model Creightona nadaje się dla wszystkich. Czy są to cykle regularne, czy nieregularne. Kobiety karmiące piersią bardzo sobie cenią model Creightona, zwłaszcza te panie, które wcześniej stosowały jakieś inne metody naturalne, na przykład metodę objawowo-termiczną, która nie sprawdza się zupełnie przy karmieniu piersią, ale też panie w okresie premenopauzalnym, którym te obserwacje sprawiają, że te panie są bardziej przygotowane na tą nadchodzącą menopauzę. One po prostu psychicznie lepiej to znoszą, dlatego że widzą, że ich cykle się zmieniają, no i nie są zaskoczone po prostu tym, co nadchodzi. Pary borykające się z niepłodnością, ale też różnego rodzaju choroby, czy PMS, czy innego rodzaju jakieś zaburzenia ginekologiczne. To jest przykładowa karta modelu Creightona, natomiast to, co jest tutaj istotne, to te słupeczki, czyli te wykresy, które są dwoma dominującymi w odpowiednich fazach hormonami. Ten czarny to są estrogeny, które dominują w pierwszej fazie cyklu, natomiast ten szary to progesteron, który dominuje w drugiej fazie cyklu, czyli po owulacji. W trakcie cyklu menstruacyjnego, też zwanego hormonalnym, u kobiety zachodzą w jej organizmie bardzo wiele zmian zachodzi, tak? Nie tylko są to zmiany w jajniku, zmiany w macicy, ale tak naprawdę zmienia się cały nasz organizm. W zależności od tego, jaki hormon nadal w danej fazie dominuje, my inaczej się czujemy, inaczej wyglądamy, wszystko się zmienia, ale nie każdy parametr jesteśmy w stanie na tyle obserwować, żeby wyciągać z niego wnioski na temat naszej płodności. I teraz te właśnie hormony wpływają nam na śluz, na jego jakość, na jego wygląd. Po Państwa lewej stronie widzicie Państwo, jaki wpływ mają estrogeny na śluz. Ten śluz jest super penetrowalny dla tych plemników. Tam tworzą się takie kanały. Także jest ułatwienie jakby dostępu. Natomiast w drugiej fazie, gdzie dominuje progesteron, ten progesteron sprawia, że ten śluz jest bardzo zbity i my go praktycznie nie obserwujemy. To są dni suche. I to jest taka... Ten śluz działa wówczas jak taki zawór, taka zastawka, czyli generalnie nie przeszkadzać, zamknięte, tam może się rozwijać teraz nowe życie.
Powiedziałam też, że model Creightona, oprócz tego, że służy do osiągania czy też odkładania poczęcia, służy też kobietom do monitorowania ich zdrowia ginekologicznego. I ponieważ następny wykład będzie o biomarkerach, więc to też nie chcę koleżance zabierać tematu, tylko wspomnę, żeby nie pozostawić tego tak zupełnie bez komentarza. Te biomarkery to są pewnego rodzaju wzorce, które pojawiają się w naszych cyklach, jakieś takie sygnały, które mówią nam, że coś dzieje się niedobrego. W pierwszym wykresie widzimy bardzo ograniczony śluz. Jest to sytuacja, z którą spotykamy się u par borykających się z niepłodnością. W drugim mamy bardzo krótką fazę lutealną. Ona wynosi tutaj 5 dni, gdzie normalnie powinna wynosić minimum 9, więc mamy tutaj ryzyko poronienia. W trzecim cyklu natomiast mamy plamienia przedmiesiączkowe, które mogą świadczyć o niskim poziomie progesteronu. W czwartym natomiast widzimy nieprawidłowe krwawienie. Tak naprawdę przyczyn takiego nieprawidłowego krwawienia jest bardzo wiele, włącznie z tymi najgorszymi, więc taka kobieta od razu jest odsyłana do lekarza. Tak jak padło już pytanie, gdzie szukać lekarzy, gdzie szukać instruktorów. Jest taka strona fccp.pl, jest to skrót od Fertility Care Centers of Poland. I tam w zakładce instruktorzy i lekarze w każdym województwie tak naprawdę w Polsce możecie Państwo znaleźć i lekarza, i instruktora. Również tutaj lokalnie na naszej stronie rodzinatak.pl możecie Państwo znaleźć też kontakt do nas. No i tutaj już tak na zakończenie chciałam podsumować, że płodność to nie jest choroba, to jest coś, co trzeba docenić, bo jest to dar i coś, co trzeba poznać, zrozumieć i współpracować. A mamy do tego narzędzia, mamy do tego metody, więc tutaj przychodzą one nam z pomocą, między innymi chociażby różne metody rozpoznawania płodności, jak chociażby model Creightona. Chyba się wyrobiłam w czasie, <laughs> nadrobiłam te problemy techniczne.